Dzisiaj z nami jest pan doktor Robert Zadura, który pomoże przybliżyć nam postać ojca Bocheńskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Napisał pan całą książkę o rodzie Bocheńskich, ale w związku z pana dzisiejszą prelekcją chciałbym zapytać, kim był i czym się zajmował.
No to jest takie troszkę pytanie rzeka, ja postaram się powiedzieć w kilku słowach. Ojciec Bocheński to przede wszystkim wielki patriota, który bierze udział w dwóch wojnach światowych. W tej drugiej już bezpośrednio, w drugiej wojnie światowej, jako kapelan biskupa, biskupa Gawliny, biskupa Polowego Wojska Polskiego, ale wcześniej jako osiemnastoletni chłopak bierze udział w wojnie polsko-bolszewickiej i tutaj wielkie zasługi również na tym polu ma, czyli patriotyzm tak bardzo mocno obecny w jego życiu, wyssany, można tak powiedzieć, z mlekiem matki, z wartości, które wyniósł z domu rodzinnego. Z drugiej strony naukowiec, człowiek, który ukończył, ukończył studia filozoficzne doktoratem we Fryburgu w Szwajcarii i studia teologiczne również doktoratem w Rzymie. Człowiek, który wykładał pięć lat logikę w Rzymie na Angelicum, a potem dwadzieścia siedem lat filozofię we Fryburgu w Szwajcarii. Człowiek, który ma pięć doktoratów honoris causa, więc oprócz tego rysu patriotycznego, naukowego, również ten rys duszpasterski jest bardzo ważny w życiu ojca Bocheńskiego, założyciela Polskiej Misji Katolickiej w Szwajcarii, mocno stojącego na nogach zakonnika. I wymieniłbym tutaj jeszcze takiego człowieka renesansu, wielu pasji, które w swoim życiu zrealizował. Myślę, że to jest zasługa wielkiej pracy, jaką podejmował, pracy, która dawała mu finansową niezależność, właśnie pozwalającą na realizację wielu pasji, między innymi lotnictwa. W wieku siedemdziesięciu lat uzyskał licencję pilota, latał swoim samolotem, bo stać go było na własny samolot po niebie Szwajcarii, Europy, Ameryki Północnej, Ameryki Południowej. Więc reasumując, taka postać wieloformatowa. Patriota, żołnierz, uczony, naukowiec, człowiek wielu pasji.
Właśnie, czy mógłby pan trochę powiedzieć więcej o tym wymiarze naukowym?
Ojciec Bocheński swoje życie, można tak, poświęcił nauce. Jego zakonne powołanie było bardzo mocno związane z nauką i już sami przełożeni ojca Bocheńskiego widzieli w nim takie wielkie predyspozycje, talenty do pracy naukowej. Na początku zajmuje się tomizmem, potem jest historykiem logiki. Logika była jego wielką pasją, można powiedzieć taką naukową miłością. Potem ma taki okres sowietologiczny, bardzo mocno związany również z wydarzeniami, jakie mają miejsce w Polsce, w Europie i na świecie. Ojciec Bocheński szybko staje się ekspertem do spraw sowietologicznych i właśnie sowietologii poświęcił chyba najwięcej w swoim życiu miejsca.
Zakłada szereg instytutów sowietologicznych, informuje świat Zachodu, Europę o tym, czym jest komunizm, czym jest marksizm, leninizm. Poświęcił temu zagadnieniu wiele, wiele pracy, wiele, wiele wysiłku. A ostatni etap jego życia, który jest też obecny poniekąd w innych jego dziełach na przestrzeni tej długiej kariery naukowej, był związany z filozofią syntetyczno-analityczną. Bocheński bowiem zdał sobie sprawę, że trudno jest dzisiaj w pryzmacie tylu informacji, tylu źródeł tworzyć jakieś potężne syntezy, że warto zająć się jakimś wycinkiem, opracować go w sposób bardzo dobry, wymagający. W ten sposób poziom tej pracy będzie na pewno dużo wyższy i przyczyni się do takiego pełnego obrazu rzeczywistości.
Bibliografia ojca Bocheńskiego liczy ponad tysiąc publikacji, około tysiąca publikacji. Które z nich mógłby pan uznać za takie najbardziej istotne?
To znaczy każdy znajdzie coś dla siebie. Ojciec Bocheński tworzył do samego końca, pozostawił po sobie niezliczoną ilość maszynopisów, różnych artykułów. Ja myślę, że każdy w ojcu Bocheńskim odnajdzie coś dla siebie. Dla jednego będzie to ekonomia, bo napisał on taki skrypt poświęcony współczesnemu mu przedsiębiorstwu, gdzie logicznie zanalizował funkcjonowanie tegoż przedsiębiorstwa. Bardzo zresztą ciekawy. To jest jakby również posiew jego studiów ekonomicznych, bo on studiował przez moment ekonomię. Inni odnajdą w ojcu Bocheńskim ten nurt filozofii, logiki, tomizmu. Jeszcze inni będą czerpać z niego inspiracje patriotyczne, odniesienia do Polski, do Polski, która była mu tak bardzo bliska, bo on zdawał sobie sprawę, że my tą drugą wojnę światową przegraliśmy, że znaleźliśmy się w bloku, który tak naprawdę niszczył naszą ojczyznę, doprowadził do wielu strat. Można to tak naprawdę powiedzieć, że dopiero teraz tak podnosimy się z tych strat, przede wszystkim intelektualnych. Taka zresztą była polityka Hitlera, Stalina, żeby ten poziom intelektualny został bardzo mocno ograniczony, a nawet może gdzieś zniszczony. I będą tacy, którzy u Bocheńskiego odnajdą ten wątek patriotyczny. Także możemy tą postać traktować na różne sposoby. Mnie jest tak ciężko pokazywać, które rzeczy są te najbardziej wartościowe, ale bez wątpienia ta działalność sowietologiczna, myślę, ma tutaj taki wielki wpływ na Bocheńskiego.
A jaki Bocheński był taki na co dzień? Jaki był, miał charakter? Jaki miał stosunek do świata i do ludzi? Czy był człowiekiem raczej uśmiechniętym, czy raczej ponurym?
To myślę, że tak jak każdy z nas, miał zapewne takie chwile radości, ale miał też i chwile smutku. Był na pewno człowiekiem wielkiej pracy i ta praca pozwalała mu na realizację wielu marzeń, wielu swoich pasji. Był człowiekiem niezwykle dokładnym, skrupulatnym, mającym taki poukładany system wartości. To się między innymi objawiało w sposobie mówienia, takim uporządkowanym, logicznym, światem różnych pojęć, którymi tak fenomenalnie operował. Był też takim erudytą bez wątpienia. Nie miał łatwego charakteru, był cholerykiem. Jedni do dzisiejszego dnia bardzo go z tego powodu lubią, a inni nie pałają sympatią. Ja jako autor biografii ojca Bocheńskiego spotkałem się i z jednymi, i z drugimi. No i muszę powiedzieć, że też poniekąd czasami mnie dotykały te jego różne zachowania, które miał. Dziś mogę powiedzieć jednak, że dobro wraca i warto to dobro dawać, bo te złe emocje nawet po śmierci mogą do nas wrócić, tak jak i te dobre. Dlatego myślę, że zawsze warto stawiać na dobro, na to, żeby pewne sytuacje łagodzić w życiu, bo one do nas wrócą prędzej czy później. Jak nie za naszego życia, to po naszej śmierci. Dlatego tutaj ojciec Bocheński z jednej strony jest mistrzem życia, nawet powstał taki dokument o nim, Mistrz Życia, który obrazuje jego całe poczynania, życie. No ale myślę, że tutaj ja bym się kierował jednak tym, tym dobrem, że nie unosiłbym się złością, gniewem, bo to prędzej czy później, tak jak wspomniałem, wróci do nas.
Właśnie powiedział pan, że ojciec Bocheński był mistrzem życia i był też na pewno wybitnym myślicielem. Która z jego sentencji, które z jego zdań może być dla nas takim drogowskazem na co dzień, w codziennym życiu?
To znaczy trudno jest też taką sentencję podjąć. Ja myślę, że jego wielkie przywiązanie do ojczyzny, jego wielkie przywiązanie do wartości, do takich stałych fundamentów, bo ojciec Bocheński napisał wiele różnych opracowań w różnych językach. Jego zresztą prace filozoficzne były tłumaczone na wiele języków świata, w tym między innymi na japoński, flamandzki. Więc trudno jest tak wybrać takie jedno słowo, ale myślę, że jak spojrzymy na jego całe, cały dorobek, całe życie, to właśnie dostrzeżemy te wartości związane z polskością, z gotowością oddania swojego życia za ojczyznę, czyli można tak powiedzieć dania tej wartości najwyższej, wartości swojego życia za Polskę. I to wcale nie musi się jakby realizować w przypadku wojen, jakichś wielkich kataklizmów. Nie. Ta gotowość służenia ojczyźnie, drugiemu człowiekowi może być realizowana w każdym czasie, w każdym miejscu, niezależnie od warunków, jakie nas otaczają. Ta nasza postawa pracowitości, odpowiedzialności na pewno ubogaci innych i przyczyni się do tego, do polepszenia życia, gdy będziemy ten świat zmieniać od siebie. Prawda? I myślę, że to bym czerpał z Bocheńskiego, że on tak dużo siebie wnosił. Był inicjatorem wielu różnych przedsięwzięć, inicjatyw, które przetrwały go, przetrwały jego życie. I myślę, że to jest też taką wielką wartością, iść przez życie tak, żeby nasze czyny, nasze dokonania, ślady, które zostawiamy w życiu, gdzieś nas przetrwały i służyły innym, ubogacały innych.
W takim razie mam nadzieję, że ojciec Bocheński dla nas wielu będzie przykładem. Dziękuję panu serdecznie za rozmowę, a państwu dziękuję za uwagę.
To ja dziękuję. Dziękuję serdecznie.